Witam Państwa w środę czwartego dnia września, z tej strony Daniel Kostecki. Zobaczmy, co w ostatnim czasie działo się na euro-dolarze. Wczoraj mieliśmy bardzo dobre dane ze Stanów, mowa tutaj o indeksie I S M, który sprowadził na notowania euro-dolara po godzinie szesnastej do okolic jeden trzydzieści jeden trzydzieści siedem, ale jak widać reakcja była tylko chwilowa i już z tego miejsca powstała nam formacja świecowa młota na wykresie godzinowym. Tym samym wciąż jesteśmy, jesteśmy tutaj przy ekspansji sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent, a więc biorąc pod uwagę długość fali pierwszej, bo tutaj mamy układ falowy jeden, dwa, trzy, odkładając go na szczycie dwójki, widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden i osiem cały czas broni nam e, tego kursu, broni przed dalszym spadkiem. W związku z tym, jeśli to ma być fala trzecia i rynek dalej już nie chce spadać, to być może powstanie nam korekcyjna fala czwarta. Cel dla fali czwartej zazwyczaj wyznacza kanał trendowy poprowadzony od jedynki przez trójkę po szczycie dwójki. Dodatkowo wyznaczają nam cel zniesienia dwadzieścia trzy sześć do trzydzieści osiem dwa. W związku z tym eurodolar od bieżącego kursu mógłby jeszcze podrosnąć trzydzieści albo też jeszcze nawet ponad sześćdziesiąt pipsów. Natomiast zazwyczaj właśnie oprócz tych zniesień najważniejszym celem jest jednak kanał trendowy. Dziś poznaliśmy bardzo dobre P M I dla usług z Wielkiej Brytanii, najwyższe od dwa tysiące siódmego roku. No i tym samym funt umacnia się tutaj względem dolara, umacnia się także względem euro i obserwujemy nowe szczyty. Także tutaj brytyjska waluta ma jeszcze, ma jeszcze trochę zapasu tych sił, bo widzimy też, że jednak ta reakcja jak na tak dobre dane, no może być nieco umiarkowana. Tutaj taki potrójny szczyt nam się też tworzy. Wzrost na razie sięgnął tylko niecałych pięćdziesięciu pipsów, więc niedużo jak na tak istotne dane, istotnie lepsze od oczekiwań i e, po prostu bardzo, bardzo dobre. E, więc tutaj akurat no, ta reakcja nie jest tak oczywista jak na euro funcie, gdzie funt do euro ma największą przestrzeń do zyskania, aniżeli do dolara. No i dziś mamy także temat O F E w centrum uwagi, mianowicie o godzinie dwunastej premier Tusk ma przedstawić finalny projekt zmian w otwartych funduszach emerytalnych. No ostatnio, kiedy mówiono cokolwiek o O F E, to byliśmy tutaj. Wtedy też mieliśmy niezłe zamieszanie, rynek gwałtownie pospadał po to, żeby potem wzrosnąć i generalnie cały trend wzrostowy mamy zrobiony od jednej dyskusji w sprawie O F E do drugiej. Tylko że to już do dyskus-, dyskusji nie będzie, będzie jakaś jednoznaczna decyzja. E, więc to może wpłynąć znacząco na notowania na warszawskim parkiecie. E, i będziemy tutaj obserwować bardzo kluczowe poziomy dwa trzysta piętnaście i linię trendu poprowadzoną po szczytach. Wybicie któregoś z tych miejsc powinno prowadzić nas do powstania większego i trwałego ruchu trendowego.
Dość ciekawie też dzieje się na francuskim indeksie C A C quarante. Tutaj akurat odbił nam się od linii szyi, o czym też w poprzednich komentarzach wspominałem, czyli mamy tutaj lewe ramię, głowę, prawe ramię, linia szyi przetestowana z drugiej strony, na niższym interwale czasowym, do tego korekta nieregularna, czyli A, B nowy dołek, C nowy szczyt. Modelowy zasięg dla R G R A trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt jeden punktów, więc droga jeszcze jest otwarta do tego poziomu. Dopóki nie wyjdziemy na trwałe nad cztery tysiące punktów, to niedźwiedzi scenariusz cały czas pozostaje w grze.